Jezus, ucząc, mówił do zgromadzonych: Strzeżcie się uczonych w piśmie. Z upodobaniem chodzą oni w powłóczystych szatach, lubią pozdrowienia na rynku, pierwsze krzesła w synagogach i zaszczytne miejsca na ucztach. Objadają domy wdów i dla pozoru odprawiają długie modlitwy. Ci tym surowszy dostaną wyrok. Potem usiadł naprzeciw skarbony i przypatrywał się, jak tłum wrzucał drobne pieniądze do skarbony. Wielu bogatych wrzucało wiele. Przyszła też jedna uboga wdowa i wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. Wtedy przywołał swoich uczniów i rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy kładli do skarbony. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało. Ona zaś ze swego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała, całe swe utrzymanie. Kim my jesteśmy w tym opisie ewangelicznym? Czy jesteśmy tymi uczonymi w piśmie, którzy stwarzają pewne pozory, mają wiedzę, ale są pyszni i chcą pozdrowienia i uznanie u ludzi? Możliwe, że tak. Ale popatrzmy na tą ubogą kobietę, uboga wdowa, która wrzuciła do skarbony grosz, jeden grosz. I Jezus dostrzegł ten pieniążek, jeden grosz. Uboga wdowa wrzuciła wszystko. Właściwie to, co Jezus mówi, dostrzegając tą kobietę, że wrzuciła wszystko, całe swoje utrzymanie, całe swoje życie złożyła do skarbony. Mówi nam, Tobie i mnie, że właściwie w naszej relacji z Bogiem trzeba oddać wszystko. Trzeba oddać całego siebie, całe swoje życie. Nie można dawać troszeczkę to, co nam zbywa. Tak jak tutaj ci, którzy wrzucali, byli bogaci, wrzucali wiele, dużo więcej niż ta wdowa, ale wrzucali to, co im zbywało. My też, co my oddajemy Panu Bogu? Może trochę czasu na modlitwę?
A żyjemy często, jak mówi Jan Paweł II, tak jakby Boga nie było. W naszej codzienności tak jakby Boga nie było. Gdzieś się dystansujemy, po swojemu układamy swoje życie, nie liczymy się z Jego wolą, nawet nie pytamy, jaka jest Jego wola dla naszego życia. Nie chcemy, żeby za bardzo Bóg wtrącał się w nasze życie, bo może by pokrzyżował nasze plany. A może trzeba by rzeczywiście oczyścić i zrezygnować z pewnych rzeczy, spraw, żeby naprawdę iść za Jezusem. Ta uboga wdowa wrzuciła wszystko. Ona jest dla nas obrazem właściwie nawet samego Boga, bo Bóg daje wszystko. Bóg cały się nam oddaje i chce nas w całości, Ciebie i mnie, abyśmy byli oddani Bogu całkowicie. Nasze myśli, pragnienia, plany, dążenia, nasze ciało i naszą duszę, nasze grzechy, słabości, wszystko. I sukcesy. I to dobro, które często sobie przypisujemy, a ono jest właściwie dzięki Duchowi Świętemu, który jest w nas i chce działać w nas i działa w nas. I można sobie nawet przypisać sobie to dobro. Trzeba oddać chwałę Bogu i dziękować. Panie Boże, dziękuję Ci za dobro, które jest we mnie, bo ono jest z Ciebie, od Ciebie pochodzi. Dziękuję Ci za moje życie, bo mam je od Ciebie. I dziękuję Ci też za moją słabość, bo to ja jestem cały, słaby, kruchy, grzeszny. Akceptuję siebie i cały oddaję się Tobie. Kocham Ciebie, Panie, i chcę być cały Tobie oddany. W mojej małości taki mały grosz, tylko tyle, albo aż tyle, wszystko. Na tym polega chrześcijaństwo, prawdziwe chrześcijaństwo. Niepozorne, stwarzające pewne fasady czy pewne zewnętrzne oznaki, ale pełne chrześcijaństwo, aby wszystko oddać Bogu. Bogu się należy wszystko, bo On cały się nam oddaje. Alleluja.